Dzień dobry. Dziś na stole warsztatowym wzmacniacz Technics SU-V707. Stan bardzo ładny, jak widać. Grafitowy kolor, srebrne gałki, niestety plastikowe.
Dawać, jeśli chodzi o e-maile, więc
To już lata 90., także zaczęła się era plastiku.
sięgał po te
A front całkiem ładny, bardzo fajnie to wygląda. Zaraz zobaczymy, jak się prezentuje ścianka tylna. Mamy teraz widok na ściankę tylną wzmacniacza. Pełen zestaw wejść, dwie pętle magnetofonowe, wejście gramofonowe, jak widać może pracować z wkładkami MM i MC. Pętla dla wpięcia korektora graficznego, tutaj te dwie zworki. No i dwa komplety wyjść głośnikowych. Niestety w zestawie A tutaj to gniazdo jest uszkodzone. Ciekawostką wzmacniacza jest przełącznik napięć zasilających. No jest ustawiony na 220 V. Ja zawsze sprzęt ustawiam na napięcie 240 V. Ze względu na to, że z reguły napięcie w sieci jest i tak wyższe, u mnie ma na przykład 235 V, a tam gdzie jest fotowoltaika przekracza te 240 V, także jest to dla starszego sprzętu bezpieczniejsze, jeżeli ustawimy tutaj przełącznikiem napięcie zasilające 240 V. Zdejmuję górną pokrywę i zaraz zobaczymy, jak wygląda wzmacniacz wewnątrz.
5 minutes later.
Widok do wnętrza wzmacniacza. Spory transformator sieciowy. Dwa kondensatory główne elektrolityczne.
No tak, ci, którzy lubią się
15 tysięcy mikrofaradów na 63 V.
jest napisane w tej pierwszej setce.
Wzmacniacz zakurzony. Na pierwszy rzut oka nie widać raczej żadnych ingerencji do wewnątrz.
73 rok i u nas z nami Dobry.
Trzeba wzmacniacz przede wszystkim najpierw odkurzyć dokładnie
Niedźwiedziu, czy mógłbyś dużo mówić?
i zobaczymy
40 sekund w fatalnych godzinach, ponieważ czasu, aby zmienić mi
po włączeniu, co się dzieje. No teoretycznie wzmacniacz jest sprawny, cierpi na choroby z racji swojego wieku, czyli niekontaktujące przełączniki, niestabilna praca.
na miejscu 86.
Najpierw go odkurzymy. Pierwsze uruchomienie, wobec tego będę uruchamiał go <clears throat> przez żarówkę 60W. Zawsze polecam sprzęt, którego nie znamy. Pierwsze włączenie robić przez żarówkę. No, zabezpieczymy się przed jakimiś dużymi awariami, płomieniami, dużymi uszkodzeniami. Dobrze, włączam teraz wzmacniacz.
O proszę. Żarówka świeci się małym światłem. O, słychać było załączający się przekaźnik głośnikowy, także można powiedzieć, że chyba będzie wszystko w porządku. Wzmacniacz pokazuje, że wyjścia głośnikowe są aktywne. Nie widać niepokojących objawów, także chyba wszystko w porządku, dobrze. Wyłączę wzmacniacz i podłączę go już bezpośrednio do sieci bez pośrednictwa żarówki. Włączę go teraz. Trzeba chwileczkę poczekać. Przekaźnik głośnikowy kliknął. Podłączony jest generator w tej chwili tutaj sygnałowy, częstotliwość 1 kHz. Do wyjść głośnikowych podłączony też jest oscyloskop. A tutaj sztuczne obciążenie. I teraz zobaczmy. O, nic nie zobaczymy. Pomimo pokręcenia gałką głośności są jakieś tam lekkie ślady. Zwiększymy sobie czułość oscyloskopu. O, przesunę tylko tą lampę i zobaczmy. Dosłownie ślady przebiegu. Nie ma w ogóle sygnału na wyjściu. Także coś jest nie tak ze wzmacniaczem. Nie ma sygnału na wyjściu. Proszę, kręcę gałką głośności. Jakieś tam ledwo ślady. Generator pracuje. No, trzeba będzie sprawdzić, gdzie tkwi uszkodzenie, czy w stopniach końcowych, czy gdzieś na przedwzmacniaczu. Tutaj jeszcze powiem taką ciekawostkę o tym wzmacniaczu. Jest tutaj tak zwany Computer Drive Monitor, <clears throat> układ, który nadzoruje i ustawia prąd spoczynkowy tranzystorów. Jest to tutaj ta płytka, gdzie znajduje się mikroprocesor, który nadzoruje pracę całego układu. No jest to dosyć ciekawe rozwiązanie. Przełączyłem generator teraz do wejścia radiowego, tunera i zobaczymy. O, proszę bardzo. Pojawił się sygnał. Taki nierówny, ale widać, że coś się dzieje. O, sygnał jest nierówny. Ruszę teraz. Aha. I teraz, o, proszę bardzo. Jest to niestabilne, jednego kanału w tej chwili w ogóle nie ma. Także do regeneracji będzie przełącznik. Tutaj jest płytka z przełącznikami. <clears throat> One są napędzane tutaj tymi cięgłami. O, proszę, zobaczcie, co się dzieje tutaj na Na oscyloskopie. Także wiadomo już, że przyczyną braku sygnału na wejściu AUX jest niedziałający przełącznik. Wymontowałem już tutaj z płytki wejść obydwa przełączniki. Obydwa są tej samej konstrukcji, tego samego typu. Jeden z nich służy do przełączania wejść we wzmacniaczu, natomiast drugi służy do przełączenia źródeł, z którego magnetofon nagrywa. Rozbiorę teraz jeden z nich i zobaczymy, w jakim on jest stanie. O, proszę. Całość jest, nie wiem, czy tutaj widać, całość jest wypełniona do oporu smarem. Styki są brudne. No, analogicznie prawdopodobnie wygląda i drugi przełącznik, także trzeba wszystko umyć z tego starego smaru, który już zgęstniał, wyczyścić tutaj te grzebienie, a tak samo te blaszki, które tutaj przemieszczają się po tych grzebieniach, po tych kontaktach. Zdemontowałem z listwy ruchome styki.
Dzięki, Stelka. Bardzo 4 godziny pięknie to wszystko brzmiało.
A widać, jakie to jest wszystko brudne.
Bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy.
No i teraz postaram się to oczyścić.
Pokładałem to sobie.
O, pierwsze ruchy wacika.
Ten utwór, który teraz...
I zobaczcie, proszę,
Nie, najpierw jeszcze mała przyjemność.
ile brudu, ile starego smaru jest w takim przełączniku. No, nie ma to, nie będzie taki przełącznik prawidłowo pracował.
Partnera.
Przełączniki są już wyczyszczone i zamontowane na swoim miejscu. Generator oscyloskop podłączony. Włączam teraz wzmacniacz. O, chwilę trzeba było poczekać. Wzmacniacz jest przełączony na wejście AUX, które praktycznie w ogóle nie pracowało przedtem. Generator włączony. Dobrze, teraz proszę bardzo.
A druga, krótko?
Muszę odsunąć lampę. Jest to wejście AUX. Proszę.
Leczenia prywatnego, bo zarabiają, płacą drobne pieniądze.
Bez żadnego problemu. Bez żadnego problemu przełącznik tutaj pracuje w tej chwili poprawnie, wszystko jest w porządku.
Jerzy, witam, halo.
No, także
Dzień dobry.
trzeba się wziąć za resztę przełączników, sprawdzenie kondensatorów. Bardzo dużo pracy jeszcze przed nami z tym wzmacniaczem.
Much, much, much later.
Przegląd płyty głównej we wzmacniaczu skończyłem. <clears throat> Wszystkie drobne kondensatory poszły do wymiany, tak samo jak na module tutaj układu regulującego prąd spoczynkowy. Kondensatory główne okazały się być w bardzo dobrej kondycji. Wzmacniacz jest w tej chwili włączony. Tak jak widać, częstotliwość 1 kHz. Sprawdzimy sobie regulatory. O, na pierwszy ogień balans. No jak widać, potencjometr jest do zrobienia. O, dziwne rzeczy się tu dzieją, szczególnie w prawym kanale. Dobrze, zmienię teraz częstotliwość na 15 kHz. Tak jak widać, muszę rozciągnąć podstawę czasu. I sprawdzę, jak działają regulatory tutaj tonów niskich i wysokich.
No ale jak się wszystko
Jest tu, trzeba włączyć regulację barwy dźwięku. No jak widać, też tutaj się dziwne rzeczy dzieją. Teraz zmienię częstotliwość na 100 Hz. Trzeba zmienić podstawę czasu. Regulacja tonów niskich. Jak widać w lewym kanale żółty przebieg to jest kanał lewy, niebieski przebieg to jest kanał prawy. Lewy, o, teraz dopiero coś się zaczęło regulować. Czyli potencjometry są do wyczyszczenia. Teraz jeszcze filtr loudness. O, loudness działa, ale też nierównomiernie. Także tutaj wszystko będzie do sprawdzenia. Muting. O, klawisz mute akurat w miarę działa, ale widać trzaski. Także wszystkie przełączniki, wszystkie potencjometry tutaj będą też do wyczyszczenia, do regeneracji. Tak się prezentuje wzmacniacz ze zdjętą czołówką, pod czołówką. Mam w tej chwili dostęp do wszystkich potencjometrów, przełączników. Wszystko można ładnie rozebrać, zdemontować, wyczyścić. <clears throat> Ok, przystępuję do pracy.
Tutaj jest przełącznik wyjść głośnikowych. On też bardzo niepewnie pracuje, także trzeba będzie go wyczyścić. Tutaj jest potencjometr głośności, ale co ciekawsze, na tej płytce znajduje się przedwzmacniacz gramofonowy. Także warto będzie sprawdzić kondensatory, jak one pracują, czy wszystko w porządku. Na stole wszystkie przełączniki i potencjometry ze wzmacniacza. Przełącznik wejść głośnikowych, przełączniki filtrów loudness, przełącznik, przepraszam, potencjometr balansu, potencjometry barwy tonu i potencjometr głośności. No tutaj jak widać producent nie... Zmienię światło. Tutaj jak widać producent nie pokusił się o zastosowanie jakiegoś lepszego potencjometru, tylko taki najzwyklejszy. Nawet nie wiem, nie jest podpisany jakiej to jest firmy, czy to jest Alps, czy cokolwiek innego. Tak samo i te potencjometry też raczej nie są jakiejś super jakości. Co ciekawe, jeden z potencjometrów od barwy dźwięku, ten, jest nawet podpisany jako, nie wiem czy to będzie widać, treble. O. Znaczy służy do regulacji tonów wysokich, natomiast o wartości rezystancji producent już zapomniał poinformować. Także następna część prac nad wzmacniaczem to jest zajęcie się wszystkimi potencjometrami i przełącznikami.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Mam tu przed sobą płytkę indykacji, która pokazuje, w jakim trybie pracuje Computer Drive. Płytka działa, tylko wyniknął jeden problem. Producent zastosował tu też częściowo żarówki. O, może będzie to widać. O, zastosował żarówki rurkowe do ukazywania trybu pracy końcówki mocy klas A oraz kiedy aktywny jest Computer Drive, kiedy ustabilizowała się jej praca. No te żarówki będę musiał wymienić, ale żeby się do nich dostać, trzeba zdjąć tą ramkę plastikową, a żeby ją zdjąć, trzeba odlutować tutaj wszystkie diody LED.
Pojawia się w naszych spotkaniach, ponieważ po pierwsze to on jest autorem bardzo
Ok. O, diody się wysypują.
Spidermana, ale także i ten utwór też już w naszych spotkaniach, to Michael Jackson autorem muzyki do
O, trzeba uważać, żeby się nie pomylić, gdzie który kolor powinien być. Dobra, diody odstawiam.
Oczywiście zakładamy, pomyślimy własnym
I mamy teraz dostęp do płytki.
ale
Jak widać, są tutaj żarówki, które wszystkie są
postanowiłam
spalone. Są to żarówki 12 V 55 mA. Postaram się dobrać jakieś oświetlenie, żeby to ładnie wyglądało.
One operation later.
Nowe żarówki już wstawiłem. Niestety żaróweczki, które zastosował producent, czyli 12 V 55 mA tego typu są niedostępne lub bardzo trudno dostępne. Są za to dostępne o prądzie 100 mA. Wobec tego zamiast dwóch równolegle, tak jak w oryginalnym rozwiązaniu, zastosowałem jedną i tutaj wlutowałem jedną. Tranzystor, który włącza dodatkową żarówkę, ma prąd kolektora tylko 150 mA, natomiast sama tutaj ta żarówka nowa to jest prąd 100 mA. Wobec tego, żeby ten tranzystor nam nie padł, muszę go wymienić na mocniejszy tranzystor o większym prądzie kolektora. Oryginalnie jest tutaj 2SC3112, natomiast ja w to miejsce zastosuję tranzystor BC639, który jest kompatybilny wyprowadzeniowo, a jego prąd kolektora wynosi 1 A.
The next morning.
Wzmacniacz jest zgrubnie poskładany, także było już wstępne uruchomienie. Okazało się, że tutaj tranzystor, który wymieniałem ze względu na zastosowane żarówki, ma za małe wzmocnienie i musiałem zrobić układ Darlingtona, czyli doczepić do niego jeszcze jeden tranzystor. W tej chwili wszystko działa poprawnie. Ja pokażę, jak to wygląda. Włączamy wzmacniacz i widać, jak układ stara się wyregulować prąd spoczynkowy. Za chwilę w górnym rzędzie zapali się zielona dioda. W tej chwili nie mam... O, zapaliła się i zapaliła się druga żarówka, oznaczająca, że w tej chwili pracuje układ wzmacniacz w pełnym trybie automatycznym. Podam sygnał, proszę bardzo. Tak jak widać, bardzo ładnie, równo się reguluje. Widać tam w lewym dolnym rogu <clears throat> monitora, oscyloskopu widać amplitudę sygnału, także układ reguluje bardzo ładnie, równiutko.
Wszystko udało się doprowadzić do pełnej sprawności. Dobrze, złożę teraz trochę bardziej ten wzmacniacz. Przede wszystkim tą płytkę włożę do wewnątrz. A to jest płytka, na której są LEDy informujące o zadziałaniu zabezpieczenia. Także tak jak widać, tutaj wszystkie systemy udało się przywrócić do pełnej sprawności. Włożę tą płytkę do wewnątrz i będziemy mogli przetestować resztę układów wzmacniacza. Wzmacniacz wstępnie złożony. Tutaj cały układ wyświetlania też już jest na swoim miejscu. Ok, włączamy.
U nas trochę trzeba było pomóc przypisami, trochę też trzeba było
Widać, jak układ pracuje.
czytelnika. Stąd komiks
Przekaźnik od głośników właśnie się włączył. Teraz jak ruszę pokrętłem głośności, proszę bardzo, układ zaczął stabilizować prąd spoczynkowy.
dzieci po prostu, jak trzy dzieci, które w tamtym trochę
Taki mamy sygnał na wyjściu. Jak widać, bardzo ładnie, równo jest regulowany.
Jestem fanem tego zarówno takiego komiksu Pawela
Bardzo ładnie, równiutko.
gdzie okrutnie historie
Sygnał 1 kHz podany z generatora.
łatwiej
Teraz sobie sprawdzę, jak działa balans. No, w porównaniu do tego, co było, jest chyba zasadnicza różnica, prawda?
Szerokie odniesienie do komiksów superbohaterskich. O tych odniesieniach z tym, że Charlie Chan, czyli fikcyjny bohater, pojawia się w
Także jest tutaj pełna regulacja, ładnie w drugą stronę, w drugą stronę, o, dobrze. Dobrze, teraz sobie zmienię częstotliwość na 100 Hz.
świat komiksowy, komiksowy, w którym nie będziemy zdradzać, czy nie zamieszamy, czy nie zamierzamy, czytając sobie komiks, ale też tam jest na przykład
Ok. Tu sobie zmniejszę. I teraz będę regulował tutaj gałką od tonów niskich.
Osamu Tezuki. To jest japoński twórca,
No i proszę. Bardzo ładna regulacja.
japońskiego komiksu. To jest ten człowiek, który
Także reguluje się.
na
Loudness. Jak widać tutaj podbicie na tonach niskich. Zmieniam częstotliwość na 15 kHz. Muszę rozciągnąć podstawę czasu.
komiksami równocześnie.
I teraz reguluję gałką od tonów wysokich.
Tezuka pracował nad 10 10 stylach
Bardzo ładnie. Regulacja i teraz loudness.
I tych stylów możemy prześledzić bardzo, bardzo, bardzo wiele.
Teraz
Sonny Liew, Życie i czasy Charlie'ego Chan, to opowieść, która z jednej strony pokaże nam z tego Charlie'ego
to jest muting. Czyli widać, że loudness bardziej działa na tonach niskich niż na wysokich.
w Singapurze, a z drugiej strony jest to bardzo osobista historia, narracja tego, jak się tworzy człowiek, który
Częstotliwość 15 kHz praktycznie nie gra roli. Muting minus 20 dB. Jeszcze sprawdzimy sobie filtr subsoniczny. Ustawiam częstotliwość 10 Hz.
Narracja bardzo Uległa bardzo wielu zmianom.
Aha.
Zachęcam, żeby sięgnąć po nią.
Proszę. I filtr subsonic.
No i debiut z początku roku
I częstotliwości najniższe zostały stłumione.
Singapuru, to historia bardzo ważna dla regionu.
Filtr subsonic wyłączony.
Jest ale jest
Wracam na częstotliwość 1 kHz.
przepisów, które pomagają nam na samym końcu komiksu, również przepisów, które pomagają nam zrozumieć historię i wyjaśnią umieszczonych wewnątrz narracji.
OK. To jest przełącznik wejść w tej chwili zmieniam. Jak widać, jest bardzo ładnie pełne połączenie. Dobrze, sprawdzę jeszcze punkty pracy tutaj, jeżeli chodzi o prąd spoczynkowy.
Relacji z
No i będzie można wzmacniacz już złożyć do takiej postaci
Życie i czasy Charlie'ego Chan.
całkowicie złożonej. W tej chwili sprawdzam prąd spoczynkowy, jak się on reguluje. Tu jest lewy kanał, tu jest prawy kanał. Po około 20 minutach pracy powinien się ustabilizować na poziomie 20 mV. To jest oczywiście spadek napięcia, który jest mierzony tutaj na rezystorach emiterowych. No i poczekamy sobie, zobaczymy, jak tutaj układ będzie reagował, jak będzie stabilizował prąd.
Two very boring minutes later.
Wzmacniacz się już wygrzał. Lewy kanał 19,6, prawy kanał 19,9 i prąd sobie oscyluje tak w okolicach tych 20 mV. Także myślę, że będzie sobie wszystko w porządku działało. Składam wzmacniacz do reszty, testy odsłuchowe i sprzęt będzie gotowy. Wzmacniacz już poskładany, gotowy, także możemy chwilę posłuchać. Jak widać, wszystkie światełka tutaj się świecą. Proszę. Nie świeciły się te dwie lampki tutaj w tej chwili już. Wszystko działa tak, jak powinno.